Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj pokażę Wam moją ulubioną paprykę na kanapki. Bez skórki, mięciutką, w zalewie octowej. Rewelacja. Na zimę do słoików. Zapraszam na przepis. Przygotowanie naszej papryki zaczynamy od obrania papryki. Pokroję sobie każdą paprykę na połówki i obiorę z nasion. Mam trzy kilogramy papryki. I gotowe, papryka obrana. Układamy rozcięciem do dołu na blaszce od piekarnika, którą wyłożyłam sobie papierem do pieczenia. Można również folią aluminiową. Tak przygotowaną paprykę wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do dwustu dwudziestu stopni Celsjusza z termoobiegiem i będziemy piekli około trzydziestu do czterdziestu minut. I gotowe. Paprykę prosto z piekarnika przekładamy do jakiegoś szklanego lub metalowego naczynia, może być garnek, i przykrywamy folią spożywczą, tak żeby szczelnie przykryło nasz garnek, żeby nasza papryka się zaparzyła. I odstawiamy tak na około czterdzieści minut do godziny. Papryka nam teraz odpoczywa. Mamy czas, żeby ugotować zalewę. Mam tutaj przygotowane w garnku jeden litr wody. Dodajemy szklankę cukru, szklankę octu dziesięcioprocentowego, półtora łyżki soli i jeszcze przyprawy, dwa liście laurowe, trzy kulki ziela angielskiego i kilka kulek czarnego pieprzu. Zagotowujemy naszą zalewę i jak się zagotuje, wyłączamy gaz. Godzina minęła, możemy robić dalej. Musimy z naszej papryki zdjąć skórkę. I gotową odkładamy na bok. Tak robimy z wszystkimi.
Papryka obrana ze skórki. Możemy robić dalej. Potrzebujemy teraz do słoiczków wrzucić po kilka plastrów czosnku. Do tego po kilka ziarenek gorczycy. No, załóżmy pół łyżeczki. Do słoiczka wkładamy paprykę. Zalewamy zalewą. Zakręcamy. Tradycyjnie słoiczki wstawiamy do garnka wyścielonego ściereczką bawełnianą. Zalewamy słoiki do połowy zimną wodą. Garnek przykrywamy pokrywką i pasteryzujemy słoiki od momentu zagotowania się wody na malutkim ogniu przez około piętnaście minut. Po tym czasie wyjmujemy słoiki, układamy je do góry dnem i czekamy, aż całkowicie wystygną. Jeśli podobał się Wam mój przepis, próbujcie zrobić takie w domu. Koniecznie piszcie, czy Wam smakowało. Dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com. Do usłyszenia!